Witam trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące szesnastego. Kończy się ten piękny maj. Jaka sytuacja we wtorek w gołębniku wdowców? Wdowce samczyki już są po oblocie. Dzisiaj dostały karmę dietetyczną i plus troszkę dla wdowców z uwagi na to, że wkładanie jest w sobotę, czyli ten tydzień trzeba przyspieszyć. Znaczy lot jest w sobotę. Lot krótki, gołębie roczne, wdowce lotuje tylko z krótkich odległości. sto pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, trzysta siedemdziesiąt kilometrów. One są w dobrej dyspozycji. W tej chwili przygotuję samiczki do oblotu. Wobec powyższego pokażę, jak to stosuję. Tutaj zostawiam ćwiartkę gołębnika uchyloną, następnie przeganiam wszystkie samczyki. No, proszę. No, przechodzimy stąd, przechodzimy, proszę przechodzić, no. Przechodzimy, no, już, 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 już. Już przechodzimy. Proszę przechodzić do tamtego gołębniczka, już przechodzimy. Proszę przechodzić, proszę przechodzić. Taktyka dotyczy szczególnie samic wdów, które mają trzy pomieszczenia, a rzecz w tym, by, by nie miały swojej lokalizacji do parowania. W tej chwili samiczki tu przebywały w tej ćwiartce. Wypuszczam je na oblot. Proszę. No idź, bracie, idź. Uchylimy tutaj okienko i w tej chwili samiczki idą sobie polatać. No idź, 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 idź. Samiczki idą polatać sobie na oblot. Samczyki przejdą do pomieszczenia obok. Tak więc jest to metoda obiegowa. Samiczki dzisiaj w nocy przebywały w tej ćwiartce przy otwartym froncie. Na dzień przejdą do woliery na dwór. Natomiast również trzecim wariantem pod koniec tygodnia przebywać będą w boksach. Rzecz dotyczy tego, by nie łączyły się ze sobą. Samczykom tutaj za chwilę, to jest Rysiu, wyżymacz. Samczykom zaraz tutaj przymknę okno, by samiczki ewentualnie nie widziały z zewnątrz, że tu przebywają samczyki. Tak więc metoda, powtarzam jeszcze raz, dotyczy szczególnie samic wdów, by nie miały swoich miejsc do parowania, by cały czas stymulowały wdowców do szybszego powrotu. Lot dwudziestego dziewiątego maja bardzo udany, szybki. czternaście samców wdowców błyskawicznie przyleciało. Również dziesięć samic wdów. Czekamy na kolejny lot z Weimaru. Ryszard Tosnowiec ze Słonecznego Gołębnika, Bogatynia, Polska.
Witam trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące szesnastego. Kolejna wysyłka szybkich gołębi dla czołowego hodowcy. Dzisiaj przygotowałem kilka werwortów. Niedzielny lot był dosyć trudny na Śląsku, więc hodowcy postanowili wzmocnić się czymś szybkim i odpornym na trudne, na zmienne warunki pogodowe. Oto te gołąbki. Grupa werwortów, młodziutkie te werworty, dwadzieścia jeden dwadzieścia trzy dni. Z pewnością oświeżą już istniejącą dobrą hodowlę. Tych gołąbków hodowca zamówił dwie parki, ale ja w przypływie szczerości coś dorzucę ekstra. Prawda, że urocze? No, a ekstra dorzucamy coś z wyżymaczy. Tu gołąbek z zapinką oznaczony. On jest po wdowcach. W tą niedzielę ci wdowcy świetnie przylecieli. czternaście roczniaków włożonych, czternaście w domu. Lot bardzo dobry, udany przy dosyć zmiennej, trudnej pogodzie. Czyli jednego gołąbka dodałem z wyżymaczy, ale również dodam jeszcze aż dwa werworty. Czyli łącznie zakupione dwie parki, a trzy gołąbki gratis. I to wszystko w cenie sześćset trzydzieści złotych plus wysyłka. Tak więc warto zaufać zakupom na Słonecznym Gołębniku, by wzbogacić swoją hodowlę o coś ekstra szybkiego, dobrego, odpornego na zmienne warunki pogodowe. Spójrzmy z bliska, jak te asy wyglądają, a ja życzę hodowcy ze Śląska, Łukaszowi, powodzenia w wychowie potomstwa i ostrego atakowania na wynik lotowy. Ryszard Tosnowiec, Słoneczny Gołębnik, Bogatynia, Polska.